Jakiś czas temu tak sobie pomyślałam, że ginekolog jest chyba jedynym lekarzem, do którego tak po znajomości nie pójdziemy, nie dziewczyny? Nie? Że tak do teścia się nie pójdzie, co nie? Że on was bada i oj, ja nie wiem, co ten Andrzej w tobie widział. Że tak z lekarzem im dalej, tym bliżej, co nie? I ja, ja byłam zaskoczona, jak mój kumpel mi powiedział, że on jest lekko zazdrosny, jak jego kobieta idzie do ginekologa. I jeżeli w was, chłopaki, jest taka myśl, wywalcie to z bani, naprawdę, wywalcie to z bani. W tej sytuacji dla kobiety nie ma niczego fajnego, w tej sytuacji kobieta nie jest w stanie się podniecić, nawet jeżeli ginekolog jest przystojnym brunetem i mówi, że kocha. Mm-mm. U nas po prostu to tak nie działa, no. Wiem, że z wami, panowie, jest inaczej. U was to tam wystarczy, że jakaś stara pielęgniara z wąsem lekko szturchnie pachwinę.
I moja żona na przykład, a propos namiętności po dwudziestu latach, ostatnio w prezencie sprezentowała mi w prezencie, bo prezenty się prezentuje, na urodziny wizytę u proktologa. I o, taką przegląd, wiecie, czterdziestolatka, że się tam, oczywiście o, panie się cieszą, bo one wiedzą, one są przygotowywane na to już od wieku nastoletniego, na to upokorzenie. A dla faceta po czterdziestu latach to jak zderzenie ze ścianą. Tam już w ogóle jest, jest na, na samym początku jest bardzo fajnie, jak wchodzisz do poczekalni, widzisz tych wszystkich chopów i każdy ma minę, nie, ja tylko z kumplem przyjechałem. U mnie luz, jest, jest. I to jest, to jest, to jest coś niesamowitego. To, co tam się dzieje. Wszedłem i, i tam, i to się okazało, że jeszcze jakaś kamera, jest, jest, to jest strasznie. I opowiadam żonie no, w domu, że co ty mi, jeszcze jakaś kamera, że ten, i ona mówi, a przecież ty przed kamerą jak ryba w wodzie. Mówię, przed, ale nie jak ona jest za. No i, no i bo to jest generalnie tak, że yy, yy, kładziesz się. Szacunek dla tych wszystkich, co byli po drugiej stronie w Narni. Bo to jest tak, że się kładziesz z podkulonym ogonem, to nie, nie ma faceta, który by chojraczył. No, jest, po prostu kładziesz się i nagle w sekundę z, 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 w sekundę przenosisz się z Katowic do Bangkoku. I wy się śmiejecie, ja to wszystko widziałem z kabiny pilota. I jak już minęły te turbulencje wszystkie, nadszedł czas na refleksję. Tak sobie myślałem już, że w którym momencie tego życia, kariery medycznej tego doktora, on pomyślał, proktologia, to jest to.
Ja po czterdziestce zacząłem regularnie chodzić do lekarza. Pamiętam, pierwszy raz poszedłem do lekarza po czterdziestce, on mówi, o, panie Rafale, o, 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 o. Czterdziestka na karku, to powiem panu, gwarancja się panu skończyła. Ja mówię, dobrze, to co mam robić? Szczerze? Powiem panu. Może to zabrzmi dziwnie, ale sugerowałbym obserwować własny stolec. Wie pan? Tak, tak, tak. Z tego można wiele wywróżyć na przyszłość. Tak mi powiedział. Ja się tak zacząłem śmiać, ja wróciłem do chaty, ja pomyślałem sobie, że wyobraźnia mi eksplodowała. Bo on chciał, żebym ja był taką, wiecie, gównianą wróżką. Wyobraziłem sobie tę sytuację. Bardzo obrazowo. Wstaję rano, oczywiście zostałem żonę, bo wiadomo, nie wypada. Idę do klopa, szybka dwójeczka, uf, ale wody nie spuszczę. Tylko zaczynam wróżby. Aha! Zobaczmy, co tam przyszłość przyniosła. Uuu, chyba jakaś podróż się szykuje. Uuu, chyba Chorwacja, bo tak się w kształcie ułożyło. Ej, jakaś chyba blondyna się za mną ogląda. A nie, nie, to nie włos, to tasiemiec jednak. No. Słuchajcie, ja bym w Andrzejki strał przez klucz. Pff.